Czy po słowach Sławomira Mentzena o tym, że prezes Kaczyński jest nie tylko kłamcą, ale i chamem, jest jeszcze szansa na wspólne rządy, wspólną koalicję Konfederacji z PiS-em? Czy już jest pozamiatane?
My się nie palimy, my nie palimy się do koalicji z nikim, zwłaszcza że wolimy, nie, my chcemy rządzić Polską i chcemy zmienić Polskę i pomóc rozwiązać najważniejsze problemy Polski, ale każdy, kto się przymierza do koalicji, do stanowisk 2 lata przed wyborami, jest wariatem.
Wolicie palić racę.
Można czasami sobie pozwalać na jakieś spekulacje, ale to zawsze jest obarczone ryzykiem i świadczy o tym, że ktoś bardzo, bardzo mocno ryzykuje. Dajmy szansę Polakom wybrać, kogo chcą w nowym Sejmie.
Okej, a wyobraża pan sobie, panie pośle, koalicję z Jarosławem Kaczyńskim i Mateuszem Morawieckim?
Od dziecka uwielbiam literaturę fantastyczną i mam bardzo rozbudowaną wyobraźnię. Ja sobie bardzo wiele rzeczy wyobrażam. Wyobrażam sobie koalicję w bardzo różnych ułożeniach politycznych i nawet jestem krytykowany, jak szeroko sobie to wyobrażam, ale na poziomie...
Czyli nawet wyobraża pan sobie koalicję z Donaldem Tuskiem?
Ja wielokrotnie mówiłem, że sobie bardzo szeroko wyobrażam koalicję, ale z formacjami, nie z konkretnymi ludźmi, bo my jesteśmy za tym, żeby Donald Tusk i Jarosław Kaczyński wypoczęli w Ciechocinku, a nie zajmowali się kształtowaniem kolejnych rządów za 2 lata.
Czyli koalicja Konfederacji.
To jest nasz postulat. Starsi panowie na emeryturę do Ciechocinka politycznego czy Sulejówka, jak kto sobie woli wybierać, ale nie współkształtować rządy za 2 lata. To jest postulat, który, myślę, podziela przeważająca, miażdżąca większość Polaków.